Co zrobimy i tak. Powiem ci, że cię kocham, choć to znaczy tak niewiele. Zawołamy przez okno, ci nasi przyjaciele i tak. Nie było ich, nie
Wychodzę właśnie ze szpitala dziecięcego tutaj na Kasprzaka w Warszawie, oddział onkologiczny, czyli naprawdę najtrudniejsze przypadki. Myślałam, że wyjdę zapłakana, przygnębiona, smutna i zrozpaczona tym, ile nieszczęścia i choroby jest na świecie. Ale Dawid Kwiatkowski, Luberty, które pomagają, atmosfera radosna, o ile oczywiście można znajdować radość w takich momentach, ale pacjenci i ich rodzice pokazali, że tak, że właśnie tak, w tej chorobie znajdują siłę, w tej chorobie znajdują wielkie wsparcie w rodzinie, łączność ze sobą i wiarę w to, że wszystko będzie dobrze. Opuszczam ten szpital naprawdę życząc tym pacjentom i ich rodzicom jak najlepszego i jak najszybszego powrotu do zdrowia i wierzę, że tak się stanie. Wierzę, dlatego że oni wierzą. Wierzę, dlatego że ta chwila muzyki, zapomnienia, tej radości to był dla nich ogromny prezent, a właśnie z takich drobnych gestów buduje się dobrą przyszłość, buduje się piękny świat. I tego Wam także życzę, żebyście potrafili w każdej sytuacji, nawet trudnej, znaleźć tą odrobinę nadziei, tą iskierkę światełka, która poprowadzi Was w przyszłość. Do zobaczenia.
A u żłobka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta.